Zdrowa Planeta organizuje warsztaty, które mają na celu propagowanie wśród dzieci w wieku od trzech do trzynastu lat zdrowego trybu życia. Kształtują nawyki prozdrowotne i proekologiczne.
Jest to akcja, która trwa już kilka lat i prowadzone są zajęcia warsztatowe z udziałem dzieci i ich opiekunów w określonych obszarach tematycznych. Główne działania skierowane są na zdrowy styl życia, na dbałość o środowisko naturalne, o, na dbałości o higienę osobistą, jak również zdrowe żywienie.
Dzisiaj w warsztatach uczestniczyły dzieci w wieku przedszkolnym i szkolnym. Uczyliśmy się, jak zbudowane jest serce, jak pracuje serce, co to jest krew, z czego krew się składa. Dzieci wcieliły się w postacie białych krwinek. Mówiliśmy również o tym, jak zbudowany jest człowiek. Poznaliśmy kości, poznaliśmy szkielet człowieka, nauczyliśmy się, jakie kości możemy wyróżnić. Dzieci przypomniały sobie również, w jaki sposób mają o swoje kości dbać.
Edukacja medyczna, edukacja szerokich rzesz, a szczególnie edukacja rodziców, ale także edukacja dzieci oraz aktywizacja sportowa, to te dwa wiodące punkty przekonały mnie, żeby przyłączyć się do tego projektu.
Działanie edukacyjne musi zawsze łączyć w sobie zabawę i praktyczne wdrożenie. Dzieci muszą brać udział w zabawach, w lekcjach tematycznych osobiście, muszą mieć różne pomoce edukacyjne, a przede wszystkim zaangażowanego edukatora.
Mateusz, Damian. Oczywiście na niej jest również narysowany szkielecik i dzięki niej będziecie mogli sobie przypominać i powtarzać, jakie też kości ten szkielecik posiada. Proszę, proszę, proszę.